Cześć! W tym nagraniu zajmiemy się pierwszą publikacją paczki N P M-owej z naszego frameworku. Ja nazywam się Emil Juchnikowski, na co dzień jako architekt zajmuję się technologiami JavaScript od frontendu w Ionicu, Angularze po backend przy użyciu Node kropka J S, Nest kropka J S i baz danych MongoDB. Dodatkowo zajmuję się też zagadnieniami DevOps w zakresie automatyzacji budowania i deployowania aplikacji kubernetesowych w podejściu GitOps. Tutaj macie kontakt do mnie. Żeby ktoś skorzystał z naszych bibliotek, które stworzymy tutaj w ramach naszego frameworku, musimy je jakoś udostępnić dla innych programistów. I najlepiej to oczywiście robić w świecie JavaScriptu w formie paczki N P M-owej i najlepiej w ogólnym N P M-owym rejestrze taką, taką bibliotekę opublikować. I tym właśnie się dzisiaj zajmiemy. Z racji, że podczas tworzenia naszego workspace'u N X-owego wybraliśmy workspace oparty o właśnie publikację taką w N P M-ie, mamy praktycznie już całą konfigurację większości z, e, robioną, tak? No bo mm, tutaj nam się w Toolsach, tak, w folderze Tools zrobił taki specjalny skrypt, który będzie publikować naszą aplikację. To, to nam się zrobiło w ramach naszej tutaj biblioteki, z racji, że e, oznaczyliśmy podczas tworzenia, żeby ona była publikowalna, to już tutaj w, w konfiguracji, e, tego projektu mamy, e, mamy taki, e, taki build target jako, e, mm, jako publish, tak, nazwany jako publish, i on tutaj właśnie wykonuje ten nasz skrypt z pa-, odpowiednimi parametrami i publikuje tą naszą, e, bibliotekę. To, co jeszcze musimy zrobić w ramach konfiguracji naszego projektu, no to w jakiś sposób przekazać autoryzację, że to my chcemy tak, e, wysłać naszą, mm, naszą bibliotekę. I co musimy zrobić, żeby właśnie to się stało? Po pierwsze musimy sobie zro-, założyć konto na N P M-ie, tak, czyli wejść na stronę N P M kropka J S kropka com i później, jak już wyjdzie, jak już sobie stworzymy tam konto, zarejestrujemy tam konto, to wtedy, e, najlepiej jakbyśmy sobie stworzyli token, który będzie do autoryzacji naszej, e, naszych, e, publikacji aplikacji, publikacji bibliotek. I tutaj właśnie jak sobie przejdziemy do Access Tokens, tak, to tutaj możemy sobie wygenerować tak nowy token klasyczny, taki on będzie nam tutaj potrzebny do, e, naszej autoryzacji, naszej publikacji. Jak go sobie stworzycie, tak, e, s-, skopiujcie go sobie i później, e, dodajcie do zmiennych środowiskowych w jakiś sposób w, e, w ramach tego projektu, na zasadzie takiej, że potrzeba nam będzie, mm, zmienna środowiskowa N P M token, tak? Czyli bierzemy export, e, N P M token I tutaj wstawiamy tą wartość. Ja już sobie tutaj wstawiłem tak e, swój własny token i jak już będziecie mieli ten token tutaj przekazany, to jeszcze właśnie taki plik N P M R C do całej konfiguracji N P M w naszym projekcie będzie potrzebny. I do autoryzacji taka właśnie składnia w ramach tego pliku jest potrzebna. Ja ją dodam w opisie do tego, e, do tego odcinka na YouTubie. E, ok. I w taki sposób już tak naprawdę mamy tę, tą naszą autoryzację e, załatwioną w N P M-ie. Co nam dalej jest jeszcze potrzebne, co jest kluczowe? E, jest nam kluczowy jeszcze opis naszej biblioteki, czyli plik readme. E, z tego względu, że on później będzie pokazywany na stronie N P M w opisie naszej biblioteki, więc warto tutaj w jakiś sposób ładny tak sobie e, zrobić ten plik readme i opisać tak, co jest w ramach tej biblioteki. Ja tutaj troszeczkę H T M L-em, troszeczkę składnią e, e, readme tak zrobiłem taki wstępny opis wszystkich serwisów, jakie są e, udostępnione w ramach tej mojej biblioteki. I co musimy teraz zrobić, żeby taką bibliotekę opublikować? Tak naprawdę musimy tylko wykonać jedno e, polecenie. N X, N X publish, e, tak, bo chcemy uż-, użyć tutaj właśnie tego targetu publish, e, z tej naszej biblioteki. Wybieramy bibliotekę, tak, którą chcemy opublikować. Tutaj musimy wstawić wersję. Ja tą wersję zmienię, bo już tą akurat udostępniłem z tej biblioteki, czyli nie można drugi raz tej samej wersji tak na N P M wrzucić, więc to będzie dwa zero trzy. I dodajemy na końcu tak, że określamy, że to jest nasza ostatnia wersja naszej biblioteki, no bo możemy mieć na przykład, nie wiem, e, pierwszą, drugą, trzecią wersję biblioteki i, i mieć jeszcze jakieś dodatkowe na przykład, ym, łatki do naszej, do naszej wersji, tak, i określamy, która na przykład łatka dla danej wersji, na przykład drugiej czy trzeciej jest, e, jest teraz, e, aktualna, tak, i to też możemy, e, tutaj oznaczyć właśnie tym tagiem, tak, ale tag latest oznacza, że jak ktoś na przykład będzie później bibliotekę naszą instalować i nie poda wersji, no to ta będzie właśnie zainstalowana. Więc to będzie taki po prostu, to jest najnowszy, najnowsza wersja naszej biblioteki. I co? I w tym momencie wystarczy tylko wykonać to polecenie. Nasza biblioteka jest bu-, budowana i została opublikowana już w tym momencie, e, w N P M-ie. I to tak naprawdę tyle. W tym momencie jak sobie wejdziemy na stronę, tak, z naszą biblioteką i odświeżymy, to widzimy, że już ta biblioteka tak w tej wersji jest opublikowana na N P M-ie. I to tak naprawdę wszystko od strony takiej ręczne, takiego ręcznego publikowania biblioteki. W następnych nagraniach pokażę, jak z poziomu, e, własnego C I A taką bibliotekę opublikować w N P M-ie. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego nagrania. Zachęcam do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania całego kanału, ponieważ będą tutaj się pojawiały kolejne nagrania związane z własnym frameworkiem.